Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o autach używanych, tym razem o Volvo XC60 drugiej generacji, czyli SUV-ie segmentu D, zaprezentowanym, produkowanym od 2017 roku do teraz. Auto oferowane w kilku wersjach wyposażenia, m.in. Momentum, Inscription, Polestar, R-Design, pięciodrzwiowy SUV, dosyć duży, bo niecałe 470 cm długości, szerokość to aż 190 cm i wysokość 165 cm, rozstaw osi 286 cm, bagażnik to aż 505 litrów. Konkurent takich aut jak Mercedes GLC, Lexus NX, którego omówię też w najbliższych odcinkach, BMW X3 czy Audi Q5. Auto oferowane w kilku wersjach wyposażenia z sześciobiegową manualną skrzynią oraz ośmiobiegowym automatycznym, napęd na przód lub AWD. Co do wnętrza, wnętrze bardzo ciekawie zrobione, z zewnątrz także samochód może się podobać, charakterystyczne lampy tylne, reflektory przednie. Auto na pewno jest bardzo charakterystyczne, ciężko go pomylić z innym samochodem, także może się podobać do dzisiaj. Jest dosyć ciekawym następcą XC60 pierwszej generacji, którego także omówiłem wcześniej dużo na tym kanale. Auto tak naprawdę jest duże, specjalnie nie różni się od jeszcze większego modelu XC90. Ta różnica w długości czy w szerokości nie jest duża. Dodatkowo w porównaniu do poprzednika ma znacząco więcej miejsca, rozstaw osi się zwiększył. Spowodowało to, że zarówno dużo miejsca jest w środku, jak i w bagażniku. Co do wnętrza, wnętrze jest dobrze zmontowane. Materiały, które są wykorzystane w środku do deski rozdzielczej, tutaj plastiki są dobrej jakości. Dobry montaż, tak naprawdę elektronika, duży ekran, w zależności od wersji, nawet do powyżej 12 cali.
Wskaźniki elektroniczne, wyświetlacze, to wszystko powoduje, że auto wydaje się nad wyraz nowoczesne w porównaniu do konkurencji. Co do wnętrza, dużo miejsca z przodu, z tyłu, ciekawe fotele, wygodne. Zazwyczaj tutaj Volvo miało dosyć dobre fotele elektrycznie sterowane w większości wersji, także tutaj raczej nie powinien nikt narzekać. Co do silników, tutaj wybór też jest spory tych silników, tak naprawdę od wersji najsłabszych 2.0 T4 o mocy od 190 koni mechanicznych poprzez 210 koni mechanicznych, 2.0 T5, 250-konny silnik, 2.0 T6 310 koni mechanicznych, do 320 koni mechanicznych. Najmocniejsze jednostki rozpędzają się poniżej 6 sekund do setki. Najsłabsze w okolicach poniżej nawet 8 sekund do setki. Także dosyć dobre osiągi. Najmocniejsza wersja to nawet osiągi w wersji oczywiście hybrydowej w okolicach nawet niecałych 5,5 sekundy do setki. Co do diesli też ich było sporo. 2.0 D3 150-konne osiągi w okolicach tutaj mamy 10 sekund do setki, 2.0 D4 190 koni, poprzez 200 koni, 235 koni aż do 240-konnej wersji Polestar. Były oferowane także miękkie hybrydy o mocy od 197 poprzez 250, 300, 300, 400 koni mechanicznych, to oznaczone T8, jak i wersje tutaj, te wersje miękkiej hybrydy też dosyć małe spalanie w okolicach nawet 6-7 litrów, średnio diesle w okolicach 5-6 litrów oraz wersje turbodoładowane T4, T5, T6, to tutaj spalanie w okolicach raczej 8-10 litrów mniej więcej. Tak wyglądają jednostki napędowe. Ja większość tych silników też omówiłem na kanale, także nie będę się tutaj powtarzał, podlinkuję je po prostu w kartach. Każdy znajdzie, szeroka gama na pewno jednostek napędowych, dodatkowo automatyczne skrzynie Geartronic, no i napęd na 4 koła w zależności od wersji wyposażenia powoduje, że każdy znajdzie coś dla siebie. Co do zalet, oprócz tego co powiedziałem, dużo miejsca w środku, duży bagażnik, bardzo dużo systemów elektronicznych wspomagających kierowcę, tempomat aktywny, asystent toru jazdy. Tutaj ta jazda półautomatyczna, można powiedzieć. Zawieszenie dobrze zestrojone, dobre prowadzenie tego samochodu. Co do wad, tutaj niektórzy narzekają przy większych prędkościach na wyciszenie, szczególnie gdzieś tam jakieś szumy od kół, aczkolwiek to w zależności od wersji wyposażeniowej, także to się zmienia tak naprawdę od tego, po jakich drogach jeździmy. Jakieś tam multimedialne systemy mogą czasami się zaciąć, to także warto zwrócić na to uwagę. Reszta, samochód jest dosyć młody, także te, powiedzmy, awarie nie wychodzą jeszcze zbyt dużo, aczkolwiek zdarzają się problemy, tak jak powiedziałem, z elektroniką, z podnoszeniem klapy tylnej, z siłownikami właśnie tej klapy tylnej. Także na to warto zwrócić uwagę. Z zawieszaniem się systemu multimedialnego, który czasami może nie reagować, to też w zależności od rocznika, od wersji. Co do sytuacji rynkowej, tutaj XC60 jest młodym samochodem, także tutaj ceny tych samochodów to grubo powyżej 100 tysięcy złotych. Tak naprawdę najtańsze egzemplarze mogą się tam ocierać o tą cenę z dużymi przebiegami. Aczkolwiek auta z małymi przebiegami, tak naprawdę krajowe, jakieś bezwypadkowe, to cena w okolicach powyżej 120 do 150 tysięcy nawet. W zależności od wyposażenia, wersje bogato wyposażone to ceny jeszcze większe. Także nie jest to tani samochód na razie, mimo że ma 5 lat. Tych ofert, szczególnie na rynku, z rynku krajowego nie jest zbyt dużo, a jeżeli są, to nie są to tanie samochody. Także to by było na tyle odnośnie Volvo XC60 drugiej generacji. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Do usłyszenia do następnego odcinka.